Witajcie moi drodzy. Jestem na spacerze wielkanocnym z moim rudym kundlem Rexem. No, on sobie gdzieś pobiegł. Natomiast tutaj wam pokazuję szczypiorek, który rośnie sobie w lesie. To jest taka wieloletnia roślina, naturalny szczypiorek, też go trochę w ogrodzie mam. No tutaj rośnie nawet wzdłuż dróg. Ludzie to depczą. Nie znają się po prostu. No to pokazuję w ramach ciekawostki domniemanego jakiegoś survivalu, że no to może dla celów survivalowych to jeszcze wyrwiemy jedną kępkę i zobaczymy. No nie, no nie bardzo. Cebulek nie widać, ale one są głęboko, dlatego on jest w stanie zimować u nas w gruncie. No tak sobie nawet jako przyprawy do posypania na kanapkę czy do jakiejś potrawy to można nawet w lesie znaleźć cebulę. No. Jeszcze jak ktoś umie dziką marchew znaleźć, to też jest dobrze. Jeszcze tych roślin jest dużo więcej. Tu jest szczypiorek, proszę bardzo, obok znalazłem ślimaczka winniczka. Jest już w muszli, wypełzł sobie tutaj mieszka. A tu mała smardzówka czeska, grzybek wiosenny. Tu się rozejrzę, bo tu w zeszłym roku było ich więcej. No na razie smardzówek nie ma, czy tam naparstniczek czeskich, ale jest za to lisia nora. Tu ma jedno wejście, tam ma drugie, tam trzecie, czwarte, piąte, sześć, siódme, ósme, osiem wyjść ma. Tak tu sobie lisy mieszkają, dosłownie kilkaset metrów ode mnie. Zatoczyłem krąg, bo tam gdzie na rogu były w zeszłym roku, to jest zalane. Wróciłem tutaj do miejsca, gdzie znalazłem tą jedną, no i widzę, że są inne, tylko trzeba się rozejrzeć. Niezbyt okazałe są, tak jak tutaj jedna, tu druga. Moim zdaniem ten grzyb nazywa się smardzówka czeska, czasami nazywają naparstniczką czeską. A może to są też dwa różne gatunki, ciężko mi powiedzieć.
No od smardza różnią się tym, że są mniejsze te trzony mają cieńsze. No ale to podobny gatunek. Jak to jest z ich ochroną, bo to różne ludzie wypisują bzdury, albo że jest pod całkowitą, albo że wcale. No to się zmieniło tam bodajże w 2012 roku i od tego czasu wiele grzybów, które było wcześniej objęte całkowitą ochroną, w tym tego typu smardzowate, teraz są dalej objęte ochroną w lasach państwowych poza miastami, na terenach prywatnych, w miastach, czyli w parkach, jakichś skwerach i w lasach miejskich można je zbierać. No i oczywiście wszystkie tam te rezerwaty, parki narodowe, krajobrazowe i tak dalej, to tak samo są podjęte tam, są objęte ochroną i nie wolno tam ich zbierać. Tu jeszcze widzę kilka jakichś maluchów. Na wszelki wypadek wziąłem sobie torebkę foliową. Tam już nie krzyczcie w komentarzach, że do torebki, bo nie spodziewałem się grzybów, aczkolwiek widziałem na YouTubie, że inni już coś znajdują, no więc na zasadzie, że a nuż, widelec. I mieszkam od miejsca zbierania tam, nie wiem, w prostej linii ze 150 metrów. Także tym grzybom nic się nie stanie. Nie zostaną zgniecione, stłamszone, zduszone i tak dalej. Zabieram do domu sobie, przesmażę, jajco wbiję kurze od kur moich, które hoduję na wolnym wybiegu. I tak się pożywię w wielkanocny wieczór. No i oto mój zbiór, tam kilkanaście smardzówek. Mój nożyk. W zasadzie do otwierania kopert chyba. No ale na takie grzybki to w sam raz. Scyzoryczek do złożenia do kieszonki. No dobra, jeszcze zajrzę w jedno miejsce, gdzie podejrzewam, że mogłyby się pokazać. Są, to zbieram, nie ma, to wracam do domu. No nic, moi drodzy, sprawdziłem, no nie znalazłem drugiego miejsca. Także wracam z tą garstką grzybków. No ale ostatni dzień marca, 31, Wielkanoc. Pierwsze grzyby jadalne w roku 2024 znalazłem, zebrałem. I nie jest to żart prima aprilisowy. Tak jak żartem też nie jest 5% VAT na żywność od jutra. Brawo, panie Donaldzie, mnie to cieszy, bo napisaliście na zachętę dla wyborców ustawę, że jak będzie inflacja w pierwszym półroczu 2024 roku wyższa niż 5%, to dajecie drugą podwyżkę emerytury. Ja jestem emerytem. I ten VAT wam załatwia tą inflację.
Także ceny mi się nie będą podobały za bardzo. No ale ja tam poluję na promocję głównie. Natomiast jak wyliczono, to 6,5-7% kolejna rewaloryzacja. Jestem otwarty. Możecie nawet co kwartał mi waloryzować. Widzę wreszcie jakieś zalety tego, że rządzicie, no, oprócz tego waszego psucia państwa. No ale mniejsza z polityką. Wszystkich pozdrawiam serdecznie. O! Rudzielec się odnalazł. Na koniec spaceru. Bestia biegnie do mnie. O! Się wybiegał, macha ogonem, zadowolony jest. No. Oj, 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 ale było fajnie na spacerku po lesie. Pandzio, idziemy do domu teraz. No chodź, rudy kumplu, idziemy. Dzięki wszystkim, pozdrawiam was. Trzymajcie się, cześć.